Dzień dobry widzowie, yy, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj na rowerku jak zwykle. I ja troszeczkę poprawiłem to ozdoby, bo po prostu były za luźne. No to ja tak, wiecie, zdjąłem wszystko i ścisnąłem bardziej. No i tu trochę łańcucha nie starczyło, ale to nieistotne. Ale ważne, że jest. Dzisiaj, jak zwykle, sami. Chociaż trochę podprowadziłem Adama do Romanowskich, bo tort odbiera, bo urodziny ma. Możecie napisać najlepszego Adam w komentarzu. O! Ale my widzowie już pewnie widzimy się, jak będziemy pod barem w sumie. Widzowie, już jestem pod barem, yy, standardowo. No i ogólnie no coś się dzieje na hali, ale nie wiem, zaraz podskoczę, zobaczymy. I ogólnie no star- nie, nie starczyło łańcuchów tutaj. Yy, no nie starczyło, trudno. Przykleiłem tak, żeby nie uderzało ramy już i tak dalej. Yy, no i mi to siedzi ogółem. Nie wiem jak wam. Mi to naprawdę siedzi. Yy, I ogólnie dzisiaj jeszcze z tyłu, jak złoty łańcuch macie z przodu, to jeszcze z tyłu taki wleci. I będzie git. Więc no, yy, będzie, będzie fajnie, będzie sztos. Więc... Fuck, fuck. Fake bar, fake bar. Dobra. Coś tam było, ale jeszcze poprawię to, poprawię to. A to tak nie zostaje. O. O, no i git. I teraz robimy fake i opo bar. Ojejku. Nie, czekajcie. Ostatnia próba fake i opo, <laughs> fake i opo bara. I robimy dwa bary i się trochę rozgrzeje. <laughs> Jak zawsze w sumie. Dobra. <laughs> Nie, nie zrobię. Ale y, próbujemy dwa bary, bo dopompowałem sobie trochę powietrza do oponek, także będzie troszeczkę ciężej. <sighs> Ale próbujemy. Dobra, y, blisko, blisko. Y, ostatnia próba, ostatnia próba. Uff.
Kurde, nie. Ostatnia. Co to jest? Dobra, widzę, widzimy się, jak się rozgrzeje trochę. Dobra, y, troszeczkę się rozgrzaliśmy i próbujemy zrobić y, dwa pula bar spinki i później dwa bar spinki z tamtego czegoś, ale to no... Hopko to nie można nazwać. <laughs> Więc no próbujemy. Dobra. Dobra, y, jest. No, git. Nie wiem, widzę. My tak szybko podjedziemy zobaczyć, co się tam dzieje. I może pojedziemy sobie pod Starą Gminę czy coś. Zobaczymy, gdzie nas wiatr poniesie. Dobra, co tu się dzieje? Dobra, grają w nogę, okej. Dobra, więc my widzę, nie wiem, jedziemy sobie skoczyć do tropika i będziemy najprawdopodobniej widzieć się pod Starą Gminą. Widzowie, ogólnie to ten drop jest tak troszeczkę śliski i no taki średni najazd jest na niego. Także no mam nadzieję, że dobrze to polecę. No i chyba lecimy. Dobra. Dobra. Było krzywe, ale jest. Widzę, my jesteśmy pod Starą Gminą. W sumie. E, tak. I robimy sobie pierwsze jeden osiem dzisiaj. Tam pan w koszu grzebie, ale to jest nieistotne. Próbujemy zrobić pierwsze jeden osiem dzisiaj.
Dobra, coś tam było. Jak na pierwsze jeden osiem to no jest, może być. Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej. Ale robimy drugi raz sobie. O. Tylko widzowie, musimy chwilę poczekać, aż auto sobie, aż auto sobie przyjedzie. No więc y, widzimy się za chwileczkę. Dobra. Widzowie, więc nie, my zrobimy chyba jeszcze parę razy jeden osiem, żeby nie zanudzać po prostu. <clears throat> I będziemy widzieć się pewnie albo na skwerku, albo do mnie na hopki sobie pojedziemy, coś tam porobimy. Zobaczymy, gdzie nas poniesie wiatr. No i widzę, ja to tak w sumie mocno zacisnąłem, że no się nie rusza prawie w ogóle. Ale to tam, ale to tam nieważne. <laughs> Więc my y, sobie próbujemy, próbujemy zrobić jeden osiem z odwiką. Ojej. No, więc my widzę, widzimy się na skwerku.
Widzowie, jesteśmy na skwerku. Ło, no. Git, jest trochę bardziej sucho niż było wcześniej. Więc będzie można coś tutaj porobić. Na przykład takie jeden osiem. Przynajmniej spróbuję. Czekajcie. Nie no, co to jest? Czekajcie. Tu będzie lepiej. No. Na przykład takie jeden osiem. I teraz zjedziemy schodki, bo już to nam nie będzie uderzać o ramę. Także my, widzowie, widzimy się na schodkach, jak wyjdziemy na schodki sobie. Dobra, jesteśmy. No co, szybko zjedziemy. I na działce, na działkę chyba do mnie pojedziemy po prostu. O, więc jedziemy. No. No i git, więc my, widzowie, chyba widzimy się po prostu u mnie na działce. Jak wieje. Nie no. Co to było? Nie no, to tak szczerze to wiało, zawiało trochę. No i... No i mnie zwiało, no trochę. <laughs> Więc my, widzę, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej już widzimy się u mnie na działce. Yo.
Widzowie, jesteśmy na działce i ogółem to ja kikery odkrywać ra raczej nie będę. Poskaczę, pokorzystam z tego tutaj, co jest. E, w sensie odkryte. Ale zimno jest. Dobra. Widzowie, jak to skaczemy to czarne, czarnego gapa, treningówkę, ten stolik i już będzie, będziemy kończyć po prostu. O! Ale wbija. Dobra. Więc teraz lecimy treningówkę. Widzowie, ja dziękuję wam za oglądanie. My już kończymy. Mm, skaczemy treningówkę i już no kończymy. Bo ten film już trochę trwa. Także no, założę to szybko rękawiczkę i no już dziękowałem za oglądanie chyba. <laughs> Chyba. Dobra. Więc lecimy sobie treningówkę. Ła! Co to było? Widzowie, do następnego.